Kiedy ostatnio natknąłeś się na produkcję, od której nie mogłeś się oderwać? Polacy właśnie odkryli nowy hit na platformie Netflix, który zdobył ich serca. Mowa o koreańskim thrillerze zatytułowanym Gdy inni stali z boku. To dzieło, które potrafi przyciągnąć uwagę i zapewnić emocjonujące chwile przed ekranem. Zaintryguje nie tylko fanów gatunku, ale i tych, którzy cenią sobie dobrze skonstruowaną fabułę. Serial składa się z 8 epizodów, które można oglądać w niemal każdy wieczór, dając szansę na stopniowe wciągnięcie się w jego zawirowania. Być może jesteś wytrawnym znawcą filmów? Następny fragment artykułu pomoże Ci to zweryfikować. Rozwiąż quiz filmowy, tudzież to wyzwanie, które dostarczy Ci satysfakcji, a jeśli ustrzelisz 100 punktów, przyjmij moje gratulacje. Warto zauważyć, że Gdy inni stali z boku to tylko jeden z wielu koreańskich tytułów, które zdobyły ogromną popularność w Polsce. Co ciekawe, ten serial nie był szeroko promowany przed swoją premierą, a mimo to udało mu się przyciągnąć uwagę polskich widzów wśród licznych listopadowych premier. Na czym zatem polega jego fenomen? Fabuła serialu oparta jest na opowieści Hideo Okudy i koncentruje się na losach dwóch kobiet, które znalazły się w tragicznej sytuacji. Bohaterki stają przed dramatycznym dylematem związanym z podjęciem decyzji o popełnieniu morderstwa, co wciąga je w niezwykle nieprzewidywalny bieg wydarzeń. Warto wspomnieć, że premierę Gdy inni stali z boku zaplanowano na 7 listopada 2025 roku, a od razu po wydaniu serial zyskał dużą popularność, znajdując się w czołowej trójce najczęściej oglądanych produkcji na Netflixie. Pierwszy sezon składa się z 8 odcinków, które są już dostępne w bibliotece platformy. Choć łatwo zapomnieć o innych tytułach, jakie Netflix oferuje, Gdy inni stali z boku bez wątpienia wyróżnia się na tle innych produkcji, co czyni go jedną z perełek serwisu. Z pewnością dostarczy emocjonujących wrażeń i zaskoczy niejednego widza. A przy okazji, jeśli kiedykolwiek zdarzyło ci się być świadkiem czegoś nieoczekiwanego, masz może temat, którym powinniśmy się zająć? Zachęcam cię do zgłoszenia sprawy przez czerwony telefon Radia Z.